Słuchajcie, mamy tutaj nowość w iamelectric. Samochodzik. Tylko to jest niezwykły samochodzik, bo tym samochodzikiem można jeździć od czternastego roku życia. Jest to Tuna cztery zero S. Słuchajcie, zobaczcie, jak to wygląda w środku. Nowocześnie. Akurat teraz nie mam kluczyka, a jest. Dobra, pokażę Wam, jak się odpala. Tutaj nie musimy nigdzie kluczyka wkładać. Dajemy tylko engine start. Ładnie nam się tutaj wyświetlacz odpala. Mamy tutaj automatyczną skrzynię biegów, ręczny. Autko jest zarejestrowane na dwie osoby, ale mamy z tyłu również dwa miejsca. Tutaj gdzieś na bezdrożach, jakieś takie właśnie dojazdy, gdzie nie jest to główna droga, to możemy sobie kogoś przewieźć. Miejsca jest sporo, jak widać, na nogi. Ja mam metr dziewięćdziesiąt, usiądę sobie na luzie, siedzę. Mam jeszcze zapas tutaj miejsca, także gitara. Mamy też klimatyzację tutaj. No, Guwer bierze go właśnie na testy.